Pozdrawiam galaktykę. <laughs> Okej, wystarczy już.
Jeszcze go mam, nie chcę wyfrunąć. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
A, już nie.
Trzymaj, teraz ja sobie napełnię, kręci się.
Już ten.
Fu, ale głowa mnie boli od tego.
No, jak ja tak naraz wdmuchnęłam, to też tak było.
Mhm. Ej, kupmy kiedyś gaz rozweselający.
No, ale będzie jazda.
To będzie jazda. Z 300 zł kosztuje taka butla?
A to nie lepiej się zjarać?
Nie.
<laughs>
Ty byś chciała się zjarać? Co typie? Kurwa, ale się szczachnąłem. Zajebiste.
A słuchajcie, jakby tak Grzesiowi zostało na zawsze. Jakby tak mówił.